Czy do transportu odpadów od gospodarstw domowych na wysypisko potrzebna jest licencja na przewóz rzeczy, czy wystarczy wpis do rejestru BDO przedsiębiorcy?
Przewóz odpadów odbieranych z gospodarstw domowych nie potrzebuje, nie wymaga posiadania licencji, bo nie wykonuje ten przedsiębiorca transportu drogowego. Natomiast skupuje te odpady, więc w chwili, kiedy zabiera odpady z gospodarstw domowych, tak naprawdę one stanowią jego własność. I w tym momencie wystarczającym dokumentem będzie posiadanie przez firmę zaświadczenia o wykonywaniu przewozów na potrzeby własne. A sam fakt, że mamy do czynienia z odpadami, musi podlegać wpisowi do BDO. I przedsiębiorca musi mieć swój numer BDO i powinien tam dokonywać wpisów. Więc to są dwie różne rzeczy. Posiadanie uprawnień, czyli zezwolenia, i dopisywanie do BDO przewożonych towarów.